Dzień dobry Państwu. Witamy ponownie na antenie Radio Kot. Dzisiaj witam dwóch rozmówców, pana Radosława Grudnia oraz pana Jakuba Jakubowskiego. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj dla odmiany nie będziemy za bardzo skupiać się na wyborach prezydenckich, chociaż przed nami druga tura. Skupimy się raczej na problemach, które dotyczą naszej wspaniałej małej ojczyzny, jaką jest Radzyń Podlaski, i problemów, które wiążą się z funkcjonowaniem m.in. samorządu. Pierwszy temat, jaki chciałbym poruszyć, to temat, który dzisiaj jest opisywany dosyć szeroko we wspólnocie radzyńskiej. Otóż jego bohaterem jest pan Robert Mazurek. I teraz chciałbym poprosić ciebie, Radosławie, żebyś wytłumaczył słuchaczom, na czym polega problem z panem Robertem Mazurkiem. Co on takiego zrobił bądź robi?
Według dokumentów, do których dotarłem, a które po prostu poprosiłem starostwo czy Urząd Miasta i w trybie dostępu do informacji publicznej, pan Robert na bazie Stowarzyszenia Podróżnik prowadzi sobie działalność gospodarczą, czyli wykupił u niego starostwo miejsce na portalu Kocham Radzyń Podlaski, na ogłoszenie, nazwijmy to reklamą, życzeniami, jakkolwiek, to jest wszystko jedno i to samo. Zostało wykupione miejsce na portalu Kocham Radzyń Podlaski, zapłacona została faktura za to miejsce, usługa została wykonana, zapłacona i radny powiatowy Robert Mazurek na bazie mienia powiatu, czyli pieniędzy powiatu, wykonał usługę, wykonał działalność gospodarczą. I nie może tego robić po prostu. Radny powiatowy nie może na bazie powiatu, nie może na bazie jednostki, której jest radnym. Natomiast to jest jakby proste do zrozumienia, a jeszcze prostsze jest do zrozumienia, że pan Robert Mazurek, to jest kolejna jego akcja, jako Stowarzyszenie Podróżnik zwrócił się do Urzędu Miasta o dotację na wydruk książki. I my jako mieszkańcy za tą dotację zapłaciliśmy, czyli przekazaliśmy pieniądze na konto podróżnika. Ta książka została wydana.
Pan Robert Mazurek podpisał umowę, oczywiście z Urzędem Miasta na dotację i w tej umowie jest zapis, że on tą książkę nie będzie sprzedawał. No chyba że nastąpią jakieś bardzo ważne przyczyny. No i pan Robert wystąpił do Urzędu Miasta o zgodę na sprzedaż. Tu nie wiem, jakie bardzo ważne przyczyny nastąpiły, natomiast Urząd Miasta, czyli burmistrz, zgodził się na sprzedaż i pan Robert zaczął tą książkę sprzedawać. Komu? Otóż sprzedał ją Ośrodkowi Kultury, czyli nam, mieszkańcom znowu. Czyli my jako mieszkańcy najpierw wydaliśmy za nasze pieniądze książkę panu Robertowi, Stowarzyszeniu Podróżnik, a potem tą książkę od niego odkupiliśmy. Dwa razy płacąc za tą samą rzecz. No to jest po prostu niebywałe, po prostu jak można sobie po prostu taki pompkę finansową zrobić, po prostu, żeby przerzucać pieniądze miejskie, nasze własne pieniądze, nasze podatników, nasze mieszkańców do Stowarzyszenia Podróżnik.
Jakubie, powiedz nam, jak to wygląda z punktu widzenia osoby, która prowadzi stowarzyszenie.
I jest radnym jednocześnie.
I jest radnym, tak.
To jest duży dylemat, bo trzeba rozważyć te kwestie, że jest się osobą zaufania publicznego i wszystko, co robimy, powinno być transparentne. Wszystko powinno być jasne, wszystko powinno być jawne, tak żeby nasze zaufanie nie było narażone na szwank. A jeżeli jesteśmy osobą, która jest społecznie aktywna, a taką osobą Robert jest od wielu, wielu lat, a do tego jeszcze zdobyła mandat od mieszkańców na piastowanie funkcji, odpowiedzialnej funkcji radnego miejskiego, teraz radnego powiatowego, to tutaj to, czego on się powinien przestrzegać i czego ja się osobiście przestrzegam od lat, to jest, żeby tutaj nie było konfliktu interesów. Czyli osoba, która prowadzi stowarzyszenie, powinna za wszelką cenę unikać tego, aby to stowarzyszenie, osoba, która prowadzi stowarzyszenie, jednocześnie jest radnym.
Mhm.
Powinna unikać za wszelką cenę tego, żeby to stowarzyszenie nie było finansowane z pieniędzy jednostki samorządu terytorialnego, w której ta osoba jest zaangażowana. Aktywnie, politycznie, tak? Bo może to rodzić podejrzenia, a to już jest bardzo dużo, że ta osoba zdobyła te pieniądze dzięki swojemu zaangażowaniu politycznemu, dzięki lojalności wobec burmistrza, dzięki lojalności wobec starosty, tak?
Mhm.
Inni mieszkańcy, którzy nie piastują tych funkcji, nie startują w wyborach, być może mają trudniej.
Albo w ogóle nie mogą zdobyć takiego finansowania.
Albo w ogóle nie mogą zrobić, bo na przykład nie wiedzą na temat procedur, jakimi kieruje się dana jednostka, żeby takie pieniądze komuś dać.
Okej, no tutaj już mamy nie tylko podejrzenia, bo tutaj jakby te działania zostały wykonane, to znaczy pan Robert jakby wykorzystując to, że pełni funkcję publiczną, skorzystał z dotacji, następnie wykonał jakby działalność quasi-handlową, tak? Czyli prowadzenie działalności gospodarczej polegającej na tym, że mając jakieś środki, wyprodukował coś albo zamówił pewien towar, który następnie sprzedał. No i jakby to, o czym wspomniał Radosław, duże wątpliwości budzi to, że zarówno Wyprodukował czy wydał te książki dzięki pieniądzom podatników, a potem ci sami podatnicy zapłacili raz jeszcze za te książki, ponieważ Radzyński Ośrodek Kultury no jest jednostką samorządową, jest finansowany ze środków publicznych, a więc podatków radzyniaków naszych, braci i sióstr. Dobrze, ale teraz warto byłoby się zastanowić nad tym, jakie konsekwencje poza etycznymi, o których przed chwilą wspomnieliśmy, będą, to znaczy jakie konsekwencje prawne i społeczne rodzi tego typu sytuacja, jaką mamy tutaj, z jaką mamy do czynienia.
Ja z doświadczenia wiem, że ta kwestia prowadzenia działalności to jest kwestia po pierwsze deklaratywna. Ktoś, kto zakłada stowarzyszenie, deklaruje, czy to stowarzyszenie będzie prowadziło działalność non-profit typu nieodpłatnego, odpłatnego, to jest druga kategoria działań, i trzecia kategoria to jest stricte działalność gospodarcza.
Mhm.
Zakładając stowarzyszenie, należy zadeklarować w statucie, jaki będzie rodzaj działalności, no i później tego się trzymać. Oczywiście wpisanie działalności gospodarczej do wpisu w Krajowym Rejestrze Sądowym raz, że wiąże się z opłatą i musi być decyzją przemyślaną, no ponieważ to rodzi wiele różnych konsekwencji podatkowych, konsekwencji kontrolnych i tak dalej, i tak dalej, sprawozdawczych. I tego trzeba przestrzegać i uważać, żeby robiąc przeróżne rzeczy, które mogą nam się wydawać działalnością non-profit, nie wejść w skalę i w rodzaj działalności, który już nie ma nic wspólnego z działalnością społeczną, a jest po prostu działalnością gospodarczą. Wynajem pomieszczeń, wynajem przestrzeni reklamowej na łamach gazety czy portalu.
Mhm.
Tak? Co innego byłoby, gdyby taka reklama dotyczyła kampanii, nie wiem, włączania osób niepełnosprawnych w życie i w funkcjonowanie normalnej społeczności, a co innego, jeżeli promuje się lokalny polityk.
Mhm.
Czy to jest ogłoszenie społeczne? Nie, to jest promocja osoby, to jest reklama tej osoby opłacana za publiczne pieniądze, więc sytuacja jest skrajnie niejasna, zarówno pod kątem etycznym, jak i tym interpretacyjnym od strony działalności gospodarczej. I jeśli radny powinien to jakoś interpretować, to skrajnie w tą stronę, żeby sytuacja była czysta, jawna, transparentna i bez zarzutów, a nie w tą stronę, że skoro coś jest nie wprost zabronione, to że radny może próbować, jest to dozwolone, bo to jest takie ślizganie się po temacie.
To jest dozwolone. Na granicy prawa.
Tak, naginanie. Jeżeli jest to może nawet nie wprost niezgodne z prawem, to na granicy prawa, a w odniesieniu do osoby, która piastuje taką funkcję, no to jest po prostu naganne.
Jakie konsekwencje społeczne może rodzić taka sytuacja?
Chciałoby się powiedzieć, że osoba, która robi takie rzeczy, czy postępuje w taki sposób, no powinna nie tyle stracić mandat radnego, co powinna stracić zaufanie u swoich wyborców.
Mhm.
Ale czy tak się stanie w przypadku osoby, która startuje z pierwszego miejsca najpotężniejszej dzisiaj partii i ludzie głosują w sumie na tą markę, na tą partię, niekoniecznie być może nawet patrząc i oceniając tą osobę, no to ja już nie wiem.
Mhm.
I mam tutaj wątpliwości, czy jakby ludzie, którzy go wybierali, Roberta Mazurka, ocenią to negatywnie, czy po prostu jest im to obojętne, bo i tak będą głosować na tą partię.
Na partię. Okej, co na ten temat sądzi Radosław?
Znaczy tak, dla mnie wygaszenie mandatu, czyli konsekwencje prawne to są oczywiste. Ja nie widzę różnicy między życzeniami, między reklamą, nie wiem, ogłoszeniem, bo to wszystko jest w jednej klasyfikacji działalności gospodarczej, to wszystko jest jeden rodzaj działalności gospodarczej. Z punktu widzenia właściciela portalu to jest ileś tam centymetrów kwadratowych na centymetr kwadratowy ogłoszenia i co tam jest w środku, jest zupełnie nieistotne. Co do społecznych rzeczy, ja bym powiedział, że takie stowarzyszenia i opierające się na działalności swoich członków, to jest działalność opierająca się na zaufaniu ludzi wobec tego stowarzyszenia i wzajemnie. I to bardzo źle, kiedy po prostu ktoś wykorzystuje to w ten sposób, bo po prostu to wszystkim innym będzie pod górkę w kontaktach z władzą samorządową, czy też potem z ludźmi innymi, chcącymi angażować innych do jakiejś działalności, kiedy wszyscy będą mówili, a to tam jakieś jest szemrane towarzystwo, które chce się dorobić, czy coś takiego. To trzeba przeciąć raz na zawsze i już. I nie kombinować po prostu.
Okej. No dobrze, to zostawmy w spokoju naszego pana Roberta, bo co będzie, to czas pokaże. Co mogliśmy na ten temat powiedzieć, zostało powiedziane. Teraz przejdźmy do tematu na krótko dotacji na rewitalizację Pałacu Potockich w Radzyniu wraz z terenem dawnego dworca PKS. Mieliśmy dosyć uroczyste podpisanie umowy chyba 2 tygodnie temu na placu, zdaje się, Wolności, tak on się zwie w Radzyniu Podlaskim. Dotacja ma być na około 22 miliony złotych, a cała inwestycja przekracza 28 milionów złotych. Więc pytanie brzmi, skąd wziąć pozostałe pieniądze i czy w tym momencie, kiedy jesteśmy tak naprawdę w trakcie jeszcze zagrożenia COVID-19, kiedy cała gospodarka zamarła na 3 miesiące i straty będą liczone jeszcze długo i na pewno będą niemałe, a pieniędzy w budżecie, jak wiemy, centralnym i samorządowym ciągle brakuje. Skąd dzisiaj miasto ma wziąć brakujących właściwie ponad 6 milionów złotych?
Ja powiem tak, może trochę przewrotnie. To miasto jest bardzo bogate. W poprzedniej kadencji pan Jerzy Rębek wybudował za 8 milionów miejskich pieniędzy dwie hale gimnastyczne. Tam było 1,5 miliona złotych dotacji z Totolotka i nic więcej. I znalazł 8 milionów w budżecie miasta. Oczywiście na kredyt i będziemy go jeszcze teraz spłacać. Z drugiej strony w zeszłym tygodniu w Urzędzie Miasta był przetarg na działki miejskie. Te działki były wycenione na 2 miliony złotych. Różne, różne działeczki w różnych miejscach, na Parkowej po dawnym Puku, no, w różnych miejscach na Zabielskiej z tyłu, tam za Spomlekiem, mniejsze, większe. Z tego co wiem, z tych 2 milionach udało się uzyskać na tych dwóch przetargach dokładnie 0 złotych, więc rozumiem, że to już była, te 2 miliony były, to pomysł był na właśnie znalezienie tych 6 brakujących do tej rewitalizacji, więc to się niestety nie udało. Ja przypomnę, że był taki pomysł na 1,5 miliona, na milion złotych dotacji, czy coś takiego, gdzie było rewitalizacja parku o wartości 1,5 miliona.
Tak.
PUK chciał to robić za 2 miliony 400 tysięcy i pan prezes Sałata wtedy nie dał się przekonać, że to się da zrobić taniej burmistrzowi, chociaż podobno były takie naciski. Więc wtedy miasto nie znalazło brakujących 800 tysięcy. Dzisiaj ma znaleźć brakujące 6 czy 7. No, to jest prawda, jest pandemia, wzrost cen prądu i różne rzeczy, zmniejszona dotacja do edukacji, która jakby odbija się czkawką i jeszcze będzie bardzo poważnie nadszarpiwała budżet miasta w kolejnych latach. Może być trudno, a jeszcze nikt nie powiedział, że ostateczne ceny przetargowe to będzie brakujące 6 milionów, tylko może być, nie wiem, 9, 10. I jak nie idzie sprzedaż działek, to nie wiem, co teraz będziemy sprzedawać.
W artykule, który dzisiaj zamieściło Słowo Podlasia, można wyczytać, że budżet w tym roku, budżet miasta raczej się nie zamknie i będzie brakowało 4 milionów złotych.
Ła.
Czyli 4 miliony złotych na działania bieżące, a mamy wygospodarować ponad 6 milionów złotych jako wkład własny na rewitalizację pałacu. To jest chyba ogromne wyzwanie dla tak małego miasteczka, jakim jest Radzyń, zwłaszcza że niestety no, z większości jakby majątku tego miasta no, nie zostało już za wiele. Jak wspomniałeś, była kolejna
Próba wyprzedaży.
próba wyprzedaży i chyba nikt się nie zgłosił chętny.
Znaczy, no można oczywiście to przyspieszyć wyprzedaż, bo działki na Parkowej po Puku, które są w planie zagospodarowania przeznaczone na budownictwo jednorodzinne bodajże, można zamienić przecież plan zagospodarowania przestrzennego na budownictwo wielorodzinne i pewnie wtedy jakiś deweloper lokalny blisko Urzędu Miasta da się namówić na te działeczki, bo to wtedy będzie bardzo atrakcyjna cena. Zresztą burmistrz rok temu chwalił się, że zmienił granicę zabytku, więc wyłączył te działki chyba spod opieki konserwatora, więc możemy koło pałacu postawić blok teraz.
Koniecznie sześciokondygnacyjny.
Koniecznie. Ja uważam, że rzeczywiście koło pałacu blok to jest świetny pomysł, naprawdę. Jeżeli w tym kierunku polityka miasta i pana burmistrza zmierza, to to jest naprawdę, no, rewelacyjny pomysł. To przełomowy, bym powiedział, dla tego miasta.
A po drugiej stronie ulicy powinna stanąć Biedronka jeszcze jedna.
Ale to ja dawno mówiłem, że pałac należy zepchnąć do stawu i wtedy Biedronki, Tesco, mamy w pięknym miejscu w centrum miasta dużo miejsca.
A może zasypać groble, żeby nie śmierdziały dzisiaj i tam na miejscu postawić kolejnego Lidla, Biedronkę czy jakiś inny wspaniały hipermarket. No nic, nie będziemy się tutaj
Możemy sobie żartować, ale sytuacja jest trudna.
nie będziemy złośliwi. To takie są trochę...
Będziemy.
To są takie trochę... No, wiecie. <laughs> Okej, przejdźmy do trzeciego tematu. Trzecim tematem, bardzo ciekawym, jest kampania, właściwie część, element kampanii wyborczej przed drugą turą głosowania w wyborach prezydenckich. Otóż nigdy chyba w historii naszego miasta nie gościliśmy tylu znamienitych funkcjonariuszy, urzędników z najwyższych struktur naszego państwa i ilu mieliśmy przyjemność gościć chociażby w ciągu ostatniego miesiąca. Nasz rodak, pan Sasin, który startował z naszego okręgu, gościł chyba już u nas dwukrotnie. Przywiózł taki czek z drukarki, tam było napisane chyba 4,5 miliona złotych, ale...
Nie, nie, to pan Sasin nie przywiózł czeku. On go zabrał.
A on go zabrał.
On go zabrał.
A wcześniej był pan marszałek, tak?
Przywiózł go wojewoda pan Gmitruczuk.
Przepraszam, pan wojewoda, tak. Ale to było takie dosyć kameralne spotkanie.
A pan Sasin... Tak, to tak, rzeczywiście w starostwie dokładnie on, tak.
Gdzieś w urzędzie miasta, tak, że jest tylko takie zdjęcie w naszych lokalnych mediach, że taki druczek jest i że tam 4,5 miliona, że to jest zapowiedź takich środków jako pomoc tak naprawdę dla samorządów. No ale za chwilę przyjechał pan Sasin, tak?
I pan Sasiu zabrał te czeki, żeby mógł je jeszcze raz wręczyć pan Mateusz, który przyjechał 3-4 dni później.
Zabrał te czeki. Właśnie. I ostatnio witaliśmy nie byle jaką figurę, samego pana premiera Mateusza Morawieckiego, który zaszczycił nas pewnego pięknego dnia w Radzyniu przy wspaniałej pogodzie, przy ogromnej frekwencji wyborców, którzy tam byli, chociaż przyznam osobiście, nie chcę być tutaj złośliwy, ale ja wielu z tych osób nie znam, nigdy nie widziałem. Być może oni jeżdżą
To ci z karteczkami Duda 2020, oni chyba wyszli z tego autokaru razem z panem premierem.
z transparentami, Solidarność. Aha, to czyli to są ci najwierniejsi fani, którzy jeżdżą z panem premierem po Polsce.
Tak, oni tak.
To teraz już tą sytuację. Dziękuję tutaj za wyjaśnienie. No i pan Mateusz Morawiecki rozdał nie jeden czek z drukarki, ale taką promesę właściwie, bo to był jego podpis, jak widzieliście, nadrukowany. Tylko rozdał wszystkim samorządowcom z naszego tutaj powiatu.
Samorząd.
Zaczął od pana starosty, który podziękował za wspaniałą, udaną współpracę samorządu z władzą centralną. Co więcej, powiedział, że jest tak dobrze, że nic nie trzeba zmieniać, panie premierze. To dosyć ważna deklaracja szefa powiatu. No i potem ustawiła się kolejka po te piękne czeki. Najwięcej dostał pan Radosław Sałata, raczej gmina Borki, bo chyba ponad 1 800 000 złotych, co może trochę zaskakiwać, zwłaszcza że potrzeby takiego Radzynia są trochę większe. Zdaje się, że gmina Radzyń dostała 1 300 000 z groszami. Najmniej dostała gmina Kąkolewnica i gmina Wohyń. Chyba gmina Wohyń 500 tysięcy dostał.
Wohyń 500 tysięcy.
No i tutaj pojawiły się takie bezpodstawne insynuacje, że wysokość tych kwot zależała jednak od opcji politycznej, ponieważ te najmniejsze kwoty, które były przyznane, czyli 500 tysięcy złotych dla Wohynia i chyba 600 parę tysięcy dla Kąkolewnicy, wynikały z tego, że tamtejsi wójtowie to są właściwie popierani przez PSL. A tutaj, gdzie tak największa zażyłość polityczna z obecnie panującą partią, otrzymali członkowie, czyli tak jak mamy pana Radosława Sałatę w gminie Borki, który jest takim naprawdę aktywnym działaczem PiSu, i pana Wiesława Mazurka, który również jest aktywnym działaczem PiSu. Tutaj te kwoty były większe, ale to być może to są insynuacje.
To są insynuacje, panie redaktorze.
Ale nie, zwróćcie uwagę, spójrzcie na to z drugiej strony.
Ja zaznaczam, że to jest takie subiektywne.
Gmina Wohyń jest jedyną gminą w naszym powiecie, która nie ma deficytu budżetowego.
A, to stąd może te niższe dofinansowanie.
Albo przez szereg lat takiego deficytu nie miała.
Okej.
Jest gminą, która ma budżet na plus.
Nie.
Jedyną gminą w naszym powiecie. Może dlatego nie potrzebuje dzisiaj tej kiełbasy wyborczej, bo to jest stricte kiełbasa wyborcza, tak?
Znaczy nie.
Ja nawet słyszałem, i to nie jest jakby tylko od nas z powiatu, że włodarze miast, gmin, powiatów, ci, którzy nie są związani z PiS-em, nie są czasami z żadną partią związani, są zastraszani.
Dlaczego zastraszanie?
Zastraszani są, że mają poprzeć, mają wziąć pieniądze, tak?
Mhm.
Jeżeli chcą w przyszłości w ogóle współpracować i dostawać jakieś pieniądze, to teraz mają stawać do zdjęcia, pozować z tym czekiem i brać te pieniądze, mimo że ustawa, na mocy której te pieniądze miały być przekazane, w ogóle jeszcze nie istnieje, nie została przegłosowana.
Mhm.
Te pieniądze są dawane niejako z wolnej ręki kilku osób, które roszczą sobie prawo do tego, żeby decydować za cały parlament.
Tak, ja przypomnę, że za czeki bez pokrycia to jest 2 lata więzienia w polskim prawie.
A to jest dokładnie to.
Więc jeździ premier po Polsce i rozdaje takie czeki bez pokrycia, jeździ wojewoda i I normalnie to w prawie karnym jest ujęte, to jest 2 lata więzienia i duża grzywna za takie rzeczy.
Ale może to nie są czeki, tylko to jest taka promesa.
Uroczyste wręczenie obietnicy, bo promesa to takie złe słowo, ale to jest polskie słowo, no to obietnica.
O, właśnie. Obietnica.
Uroczyste wręczenie promesy. Uroczyste wręczenie obietnicy.
Obietnica. Obiecuję ci, że ci dam i się pod tym podpisuję.
No cóż.
Fakt, że ten mój podpis został wydrukowany, ale to jest mój podpis. No dobrze. Czy jeszcze coś mamy do uzupełnienia, jeśli chodzi o temat...
Tak, idźcie głosować.
Właśnie. Chciałem powiedzieć, miałem o tym nie mówić, bo właściwie mieliśmy najmniej mówić o tych wyborach prezydenckich, bo ciągle ględzimy o tym, że to wybory, wybory, tylu tych kandydatów, no i właściwie mamy po wyborach prawie, bo zostało dwóch, PO, PiS i tu odwieczna wojna Platformy z Prawem i Sprawiedliwością.
Koniecznie.
No i teraz pogłębiające się podziały, coraz większy hejt w internecie, coraz większe brudy, coraz więcej
Agresji niesamowitej to jest.
tej agresji, tych fekali takich wylewających się wzajemnie na ludzi. No i chyba tak symbolicznie trochę wybiło to szambo w Warszawie, dosłownie.
Ja myślę, że w Godziszowie tak najpiękniej wybiło.
W Godziszowie. Najpiękniej. Ale słuchaj, my też nie pozostajemy jakby daleko, dlatego że chociaż mamy tylko jedną rzekę Białkę i tylko groble, to jednak zdaje się, że zapach mamy podobny ostatnimi czasy.
Tak była taka fajna scenka. U nas dosłownie.
Zauważył to dzisiaj nie tylko Jakub, ale podejrzewam, że większość mieszkańców Radzynia, że czule zaciągnąć się tym powietrzem raczej nie wypada.
To przez te ulewne deszcze. Oczywiście ktoś tam się o nie mocno modlił, ja nie będę już teraz wytykał, kto.
To wiemy. Ja się też modliłem, przyznam.
A no to widzisz, panie redaktorze, to pana wina.
Być może to moja głęboka wiara. A no, wiecie, jak to jest. No, modli się każdy i pragnie tego deszczu, kiedy jest susza, kiedy przychodzi go za dużo, no to cóż, nikt nie chce brać za to odpowiedzialności.
Trzeba się modlić troszkę mniej.
Ale wróćmy do tematu wyboru, bo zostało nam ostatnie rozdanie, ostatnia prosta i no w tą zbliżającą się niedzielę mamy iść do wyborów. Wielu wyborców, czy Szymona Hołowni, czy Krzysztofa Bosaka, czy nawet pana Kosiniaka-Kamysza zastanawia się, czy w ogóle iść do urny. Ciężki jest to wybór, dlatego że jakby ich kandydaci przegrali, tak? No ale prezydenta musimy wybrać. Musimy wybrać z tego, co mamy. Jak chcesz zachęcić, Jakubie, niezdecydowanych albo tych zawiedzionych tymi wyborami, jak zagłosować na kandydatów, na jednego z kandydatów, który no nie był brany wcześniej pod uwagę?
Dokładnie.
W pierwszej chwili po ogłoszeniu wyborów 28 czerwca, 12 lipca będzie teraz, po pierwszej turze.
Mhm.
Byłem taki rozgoryczony, no bo już nie mam swojego kandydata w drugiej turze, Szymon Hołownia przepadł.
Zostałeś osierocony.
W pewnym sensie, tak? 13% to jednak za mało, żeby wejść do drugiej tury. No i mówię do swojej żony, że ja to chyba w drugiej turze w ogóle nie zagłosuję, bo czuję, że nie mam tam po prostu swojego reprezentanta. A ona do mnie mówi wtedy, ty społecznik, osoba, która tak często stara się innych inspirować, zachęcać do różnych działań, animować. I ty mówisz, że teraz odwrócisz się plecami? Nie wolno. Zostało ich dwóch, tak zdecydowała większość i teraz naszym obowiązkiem jest wzięcia tej sprawy w swoje ręce, wzięcia odpowiedzialności za kolejnych co najmniej 5 lat tego kraju i jeżeli nie zdecydowanie do kogo mi bliżej, to zdecydowanie do kogo mi dalej i wybrania tego drugiego. Zachęcam.
No ja też twierdzę, że po prostu wiadomo, że prezydenta nie wybierze w tej chwili ani elektorat twardy Andrzeja Dudy, ani elektorat Rafała Trzaskowskiego, tylko tak naprawdę prezydenta wybierze elektorat Krzysztofa Bosaka, Władysława Kosiniaka-Kamysza czy Szymona Hołowni.
Dosyć.
Dokładnie ten elektorat wybierze, bo tylko w tym elektoracie ci pozostali dwój kandydaci mogą pozyskać ludzi, którzy dadzą im 50 plus 1 głos.
I to mimo tego, że pójdą albo nie pójdą na wybory,
Także
To jest pewna ironia losu.
bo nie pójście na wybory też jest
tak.
To jest ironia losu, że osoby, które nie chciały głosować na żadnego z tych dwóch kandydatów,
decyzją.
Dokonały. Tak naprawdę.
zadecydują o tym, który z nich będzie rządził. Niesamowite. To jest chyba dar demokracji. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że ten materiał, dzięki temu, że jest krótszy, bo będzie trwał zaledwie 26 minut, będzie bardziej dla Państwa do strawienia.
Coś dodajmy.
Mam nadzieję również, <laughs> że tematy poruszone dzisiaj przez nas były dla Państwa ciekawe i intrygujące.
Może reklamę.
Zachęcamy do komentowania na naszym fanpage'u facebookowym. Chętnie witamy również, co muszę podkreślić, panowie z Prawa i Sprawiedliwości. Młodzi, zdolni, jeżeli chcecie przyjąć zaproszenie do naszego radio, na jakąkolwiek audycję, być może macie jakiś temat własny, który chcielibyście poruszyć, zapraszamy. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszej dyskusji panu Radosławowi Grudniowi i panu Jakubowi Jakubowskiemu.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Pozdrawiam, życzę dobrej nocy. Paweł Kot.